Więc musieliśmy przerwać po prostu. Słuchajcie, chcieliśmy wszystko rozpocząć oficjalnie, więc bardzo prosimy też o chwilkę uwagi. Długo postaramy się nie mówić. Ja bardzo serdecznie zapraszam do siebie Justynę Paluch, prezeskę Lokalnej Organizacji Turystycznej Lot nad Bugiem, Agnieszkę Wojtkowską, prezeskę Lokalnej Organizacji, Lokalnej Organizacji Tygiel, Tygiel Doliny Bugu i pana burmistrza Drohiczyna Wojciecha Bożyma. Właśnie. Szanowni Państwo, ja ze swojej strony chciałem bardzo serdecznie Państwa powitać tutaj u nas w Drohiczynie. Mam nadzieję, że Wam smakowało, prawda? Dobrze, już mikrofon oddaję Justynie. Ona będzie troszkę dłużej mówić.
Nie. Ja jeszcze chciałam przedstawić Rafała Siwka, dyrektora Ośrodka Kultury, który był odpowiedzialny za całą infrastrukturę wraz z pracownikami i zbudował to miasteczko kamperowe, karawaningowe dzisiaj dla Państwa.
Ja mam w razie czego swój też.
Będziesz przerywał. E, Chciałam Państwa wszystkich bardzo serdecznie powitać. E, Chciałam powiedzieć, że ten drugi zlot karawaningowy e, podwoił ten poprzedni, ubiegłoroczny. E, Liczba osób ponad dwieście, załóg po dziewięćdziesiąt, tak? dziewięćdziesiąt. Także bardzo się cieszymy, że tak licznie do nas przybyliście z całej Polski. Bardzo byśmy chcieli podziękować naszemu partnerowi, który nas wsparł w tym roku bardzo znacznie, znaczną kwotą. To jest województwo podlaskie, także widzicie Państwo tutaj e, żubra, tak. E, jutro o ósmej rano przyjedzie do nas marszałek e, województwa, także zapraszam o ósmej rano na śniadanie, e, bo tak, żeby marszałek sam nie jadł nad Bugiem, to mam nadzieję, że się stawicie. Będzie tylko godzinę dziesięć, także zapraszam wszystkich, albo piętnaście, tak. E, bardzo też serdecznie witam i dziękuję e, K O W R, czyli Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa, który wsparł, e, mój pies właśnie jak mnie słyszy, to przychodzi, więc e, jego też witam. E, Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa, który wsparł producentów lokalnych, którzy dzisiaj tutaj Państwu serwują dania, a te dania będą też przez producentów serwowane jutro i w niedzielę na śniadaniu. Także przyglądajcie się temu, co jecie, smakujcie. Wszystkie też produkty będą do kupienia w Zagłówku, tutaj na dole i tam w takim sklepie niestacjonarnym i na górze stacjonarnym. Komu jeszcze mam podziękować? Dobrze, więc kolejnym naszym partnerem, który nas wsparł i któremu będziemy też za chwilę dziękować jeszcze w inny sposób, jest Warszawskie Centrum Karawaningu. Także Monika Zawilińska, nie wiem, czy gdzieś jest.
I, I właśnie chciałabym od Moniki zacząć, bo Monika wspiera nas już po raz kolejny i Warszawskie Centrum Karawaningu i e, chcielibyśmy wręczyć kilku osobom, które, e, które wspierają nas właśnie już po raz kolejny, e, takie pamiątkowe e, krzesła. Także pierwsze trafia do Moniki. Kamil, może rozłóż, żeby było widać, bo myślę, że jest to ciekawe. Ale to Moniki krzesło. E, W zeszłym roku, jak zaczynaliśmy zlot, to e, wymyśliliśmy takie hasło, że szukamy ambasadorów i Monika stała się taką ambasadorką naszego regionu, więc to krzesło specjalnie dla ciebie.
A jest!
Chciałabym też podziękować w zasadzie naszym sąsiadom, Renacie i Robertowi, czyli ekipa Kamperek Bajerek, które od ubiegłego roku bardzo intensywnie promują nasz region, biorą na różne zloty materiały, więc dla Was też są krzesła ambasadorskie. <laughs>
Tak, możecie usiąść do zdjęcia, proszę. Raz. Brawo! Teraz możecie się odwrócić.
Bardzo dziękujemy Wam, Waszej trójce, że nas wspieracie. Dziękujemy też pozostałym. Dzięki. Dzięki. Dziękujemy też pozostałym osobom. Myślę, że będziemy kontynuować tę tradycję co roku i, i krzesła będziemy też wręczać co roku, także zachęcamy do tego, żeby promować Podlasie Nadbużańskie.